Cześć, tu Maciek Ziegler z sukces studio kropka p l. Tym razem chciałbym poruszyć temat mailowych komunikacji z klientem, z przełożonym, ze, z, w ogóle generalnie relacji między ludźmi. Ostatnio bardzo dużo zapoznaję się z materiałami przygotowanymi przez Alexa Barszczewskiego i bardzo zachęcam, żeby zapoznać się z tymi materiałami. Dlatego też postanowiłem przygotować taki odcinek, gdzie postaram się zwrócić uwagę na pewne rzeczy, na pewne błędy, które stosujemy przy komunikacji z innymi ludźmi. Głównie oprę się o temat takiej komunikacji w mailach, ale dotyczy to też komunikacji face to face, czy przez telefon, czy w inny sposób. Chciałbym pokazać Ci kilka przykładów, które mam nadzieję dadzą Ci do myślenia i spowodują to, że bardziej zajmiesz się tym tematem, bardziej zainteresujesz się tym tematem. Wystarczy już i tak długiego wstępu. Przejdźmy do rzeczy. Zapraszam do oglądania. Pierwszą rzeczą, o której chciałbym powiedzieć, jest sytuacja, gdzie zlecenie zajęło mi więcej czasu niż zakładałem, niż było to przewidziane. Tu możemy zastosować dwie możliwości. Pierwsza możliwość: przepraszam za opóźnienie. I to nie jest dobre rozwiązanie, ponieważ w ten sposób od razu przyznajesz się, że to jest twoja wina, że to ty popełniasz błąd. Dużo lepiej brzmi, jeżeli powiesz: dziękuję za cierpliwość. To podziękowanie, a nie przeproszenie, zupełnie innym świetle cię stawia. Przepraszając, powodujesz to, że ktoś uważa, że to jest twoja wina. A niekoniecznie zawsze musi być to twoja wina. Po drugie, w wypadku negocjacji to już jest punkt zaczepny do tego, aby żądać od ciebie upustu, bonusów, obniżenia ceny, czy jakichkolwiek innych gratisów.
W tym momencie po części klient macie w garści. Czyli przepraszam za opóźnienie, a dziękuję za cierpliwość, to tak naprawdę zupełnie dwa inne podejścia. Wydaje się, że to niewielka różnica, a jak widzisz, różnica jest naprawdę spora. Przejdźmy do kolejnego przykładu. Kolejny przykład to podkreślenie, że ja też jestem równie ważny. Rozmawiamy z klientem jako partnerem handlowym, a nie jako uniżony sługa zwać panem wielkim, który może wszystko. Bo podchodząc w ten sposób, znowu narażasz się na rzeczy, które wymieniałem w punkcie poprzednim. Zobaczmy teraz, w jaki sposób nieprawidłowo i prawidłowo spróbować się zwrócić. Zacznijmy od tej złej wersji. Co najbardziej Państwu odpowiada? I druga opcja. Czy możecie Państwo, na przykład możecie Państwo powiedzieć to czy tamto? Zadanie pytania i konkretnie zadanie też pytania, ale w tym wypadku w zupełnie inny sposób. Czy widzisz tą różnicę? Często zdarza się, że robimy coś dla kogoś ponad. I tutaj, przyznaję się szczerze, sam też ten błąd robię. Robię coś dla kogoś, za co normalnie powinienem wziąć pieniądze. A ten ktoś mi dziękuje, a ja mówię, nie ma za co. Czyli tak naprawdę umniejszam to, co dla tej osoby zrobiłem. Mówiąc nie ma za co, oznacza, że zrobiłem dla niej drobnostkę. Że wcale nie poświęciłem czasami kilku godzin yy, czasu, czy musiałem gdzieś tam pojechać, czy coś tam konkretnego zrobić, zaangażować jakieś swoje środki. Jeżeli mówię w ten sposób, nie ma problemu, Nie ma za co dziękować. No to dobra. Klienta w ten sposób przyzwyczajasz do tego, że możesz takie rzeczy robić w ramach naszej współpracy. Ten duży błąd już wiele mnie kosztował w życiu i staram się ostatnio już go nie popełniać. No dobrze, a jak powinno to brzmieć prawidłowo? Prawidłowo powinno brzmieć to: cieszę się, że mogłem pomóc. Czy mówimy, popatrz, tutaj odwołam się do Ojca Chrzestnego, do tego słynnego filmu, gdzie jeżeli nawet coś jest wykonane, to widzisz, wykonałem dla ciebie przysługę. Oddałem ci przysługę. A co to oznacza? To oznacza, że ty mi jesteś winien też przysługę. I pamiętaj o tym, że wcześniej czy później ja się do ciebie odezwę i będę chciał, żebyś i ty mi wyświadczył przysługę. To stawia zupełnie innym świetle. To już nie jest nie ma problemu, a nie ma sprawy. Nie ma sprawy. Tak, tylko jeżeli przyzwyczaisz do kogoś, że nie ma sprawy, no to potem jak będzie to już dla ciebie problematyczne, to ten ktoś też będzie uważał, że no przecież poprzednim razem nie było sprawy, to czego teraz ty się czepiasz? I tutaj przyznam się szczerze, wielokrotnie dochodziło w moim wypadku do nieporozumień z klientami, bo ja nie dałem wyraźnego sygnału, że traktuję to jako przysługę. Czyli ja to dla ciebie robię, okej, jest to gratis, fajnie, ale to nie jest nie ma sprawy. To nie jest nie ma za co. To jest rzecz, do której ja włożyłem swój czas, poświęciłem swoje pieniądze. Czasami musiałem gdzieś dojechać, przyjechać, jakiś tam rzecz zużyć do tego, żeby daną rzecz wykonać. Czyli wykonałem dla ciebie przysługę. Cieszę się, że mogłem ci pomóc. Ja ci pomogłem. A to oznacza, że jeżeli ci pomogłem, to mogę kiedyś oczekiwać tej pomocy od ciebie. Pamiętasz, kiedyś ci pomogłem. Widzisz, jak zupełnie jest to inna sytuacja, jak zupełnie jest to inne odniesienie. Pamiętaj, ja ci kiedyś pomogłem. Pamiętasz? Pamiętasz? Prosiłeś mnie kiedyś o przysługę. Ja zrobiłem to, co chciałeś. To, co chciałaś. A teraz ja potrzebuję twojej przysługi. I teraz ja potrzebuję twojej pomocy.
Czy rozumiesz już, jak to działa? Kolejna rzecz to pewność siebie w stosunku do tego, co robisz. Jeżeli oferujesz coś, czy proponujesz coś klientowi, wypadałoby być pewnym tego, co proponujesz, tych rozwiązań. Tutaj wprawdzie znowu <laughs> odwołam się do Alexa Barszczewskiego. On mówi, że często jest tak, że on nie wie, jak w danej chwili daną rzecz rozwiązać. Ale w tym wypadku mówi, coś wymyślę, coś zrobię. I tutaj odwołajmy się do konkretnej sytuacji. Czasami używamy niefajnego zwrotu. Ten zwrot brzmi: może powinniśmy. Może powinniśmy. Czyli ty nie wiesz. Ty zupełnie nie wiesz. A co innego, kiedy powiesz, najlepiej byłoby, wcale nie mówisz tutaj, że jesteś alfą i omegą i to, co proponujesz, jest nieomylne. Ale ta furtka jest dużo mniejsza. To już nie jest, że a może tak, a może nie, takie niezdecydowanie. Tylko najlepiej byłoby, powinniśmy, najlepiej, widzisz, zupełnie inaczej to brzmi. W zupełnie innym świetle stawia ciebie to jako osobę, która w tym momencie komunikuje się z tą drugą stroną. Jeszcze raz przypominam, te sformułowania mogą być użyte i w mailach, ale także i w rozmowie potocznej. Warto ćwiczyć takie rzeczy, aby w rozmowie z klientem po prostu potrafić to odpowiednio formułować. Odpowiednio formułować zdania, które tak naprawdę chcemy powiedzieć, a nie te, które wydaje nam się, że mówimy, a tak naprawdę klient zupełnie co innego słyszy. Kiedy trudno jest coś ustalić drogą mailową, możesz w gorszym przypadku przepisywać maila, czy pisać w ogóle z godzinę, wyjaśniając klientowi zawiłości, meandry, a i tak nie wiesz, czy on takiego długiego maila to w ogóle przeczyta.
A po drugie, pytanie za sto punktów, czy coś z tego zrozumie? Tutaj przyznaję się szczerze, jeżeli są takie sytuacje, po prostu dzwonię do klienta i proponuję wyjaśnienie słowne tych wątpliwości. Mam bezpośredni kontakt z klientem i w ten sposób dużo łatwiej mi wyjaśnić pewne sprawy. Dużo łatwiej i szybciej załatwiam to, co chciałem. Dużo łatwiej i szybciej ustalam z nim, jak dana rzecz powinna wyglądać, jak powinno być to zrobione. Tu kolejny raz zapraszam do tego, żeby się z tym zapoznać. Przejdźmy dalej. Jesteśmy umówieni z klientem na spotkanie. I teraz w momencie, kiedy przychodzimy, możemy zastosować tekst w stylu: będę musiał wyjść wcześniej, bo muszę coś tam załatwić. Ale w tym momencie nie określasz czasu. Co to znaczy wcześniej? Czy założyłeś jakąś konkretną ilość czasu, który mi jako klientowi poświęcasz? Jeżeli ustalamy, że nasza rozmowa miała trwać dwie trzy godziny, no to powiedzmy, że jeszcze jako tako jest to sensowne. Ale w innym wypadku to jest czas niezmierzalny. Dużo lepszym rozwiązaniem jest, jeżeli powiesz, będę musiał wyjść o godzinie i tu godzina. To zmienia zupełnie postać rzeczy. To zupełnie inaczej już wygląda. W tym momencie rzeczywiście pokazujesz, że szanujesz drugą stronę. Określiłeś czas dokładny. Mamy czterdzieści pięć minut. Czyli możesz też zastosować ogólnie coś takiego. Przepraszam, dzisiaj tylko mam godzinę czasu. Na wstępie chciałbym wspomnieć, że dzisiaj mam, mogę poświęcić tylko godzinę czasu, ponieważ mam następne spotkanie. Określiłeś konkretny czas. Wiemy, w jakich ramach się będziemy mieścili z naszą komunikacją. To kolejna z rzeczy, którą warto po prostu stosować.
Kolejna część negocjacji i rozmów z klientem. Tutaj czasami w pewnym momencie nie wiemy, na jakim etapie już tej rozmowy jesteśmy. Możemy znowu zastosować dwie opcje. Uwaga, opcja gorsza. Chciałbym się tylko dowiedzieć. Chciałbyś się tylko dowiedzieć, czyli znowu ta uniżona postawa. To słynne miętolenie czapki przy wejściu w drzwiach. Przepraszam, panie, czy zechciałyby mi panie, kochane z Urzędu Skarbowego, powiedzieć, czy ja w ogóle mogę oddychać tutaj? A podejście numer dwa. Kiedy mogę spodziewać się odpowiedzi? Widzisz, tutaj wyznaczasz konkretnie, przyciskasz do muru. Nie tracimy czasu, tylko konkretnie. Kiedy mogę spodziewać się odpowiedzi? Czasami trzeba zastosować taką formułę, bo dzięki temu klient nie ma możliwości już tak łatwej ucieczki. Więc warto często coś takiego zastosować. Czasami zdarza się, że wysyłasz dokument, który ma na przykład błędny załącznik. I tu znowu mamy dwie opcje przyznania się tego do błędu, do tego błędu. Znaczy, możesz się przyznać, możesz niekoniecznie się przyznawać. Pamiętaj, że jeżeli to są negocjacje, jeżeli negocjujesz sprawy finansowe w ten sposób, to jest kolejny haczyk, żeby cię złapać. Okej, pan zrobił błąd, okej, pan nie dopilnował, no to rozumiem, że cena idzie automatycznie w dół. A może niekoniecznie ci na tym zależeć, żeby właśnie tak było. Więc w tym wypadku nie stosujemy formuły takiej jak przepraszam, zupełnie tego nie zauważyłem. Nie. Słowo przepraszam, tak przyznaję się do winy, moja wina, mea culpa, mea maxima culpa. Trudno, będzie pan miał gratisa. Miś będzie gratis. A zupełnie inne podejście jest wtedy, kiedy powiesz w następujący sposób.
Poprawiony dokument w załączniku. Dziękuję za czujność. Widzisz, w tym wypadku nie przepraszasz. Dziękujesz za czujność. Czyli nie ma takiego czegoś, że przyznajesz się, że to twoja wina. To nawet może być twoja wina, ale niekoniecznie musisz się do tego przyznawać. W tym wypadku dziękujesz za czujność. Czyli klient wie, że no tak, owszem, ale jest mile połechtany, bo był czujny. Ale tylko tyle uzyskał, tylko tyle ugrał. Widzisz, jak to wygląda? I już na koniec pytanie, czy to, co było mówione, jest zrozumiałe? Możemy to znowu na dwa sposoby na koniec tego naszego maila, czy podczas rozmowy zadać pytanie. Czy już to zostało zrozumiane? Zły sposób jest następujący. Mam nadzieję, że to ma sens. Co to w ogóle jest? Ty masz nadzieję? To ty nie wiesz, co ty mówiłeś? Nie wiesz, co ty przedstawiałeś? Czy to ma sens? To ty sam masz wątpliwości, czy to ma sens? No to co ty tu w ogóle proponujesz? No, totalnie bez sensu. <laughs> Warto się zastanowić, bo czasami coś takiego dostaję. No po prostu się zastanawiam, co w tym wypadku z tym mam zrobić. Zauważasz to? No dobrze, a jak to trzeba by było zrobić? A proszę ciebie bardzo. W razie pytań pozostaję do dyspozycji. Widzisz? Czyli ty nie masz wątpliwości, że ma to sens. Ty możesz podejrzewać, że mogą być jakieś pytania. W tej sytuacji pozostajesz do dyspozycji. Służysz swoją pomocą, zaangażowaniem, chęcią i tak dalej, i tak dalej, bla, bla, bla. Najważniejsze, że masz pełną gotowość do dalszej współpracy, ale nie podważasz samemu sobie swojej własnej oferty, pytając, czy to ma sens, czy dla państwa to było sensowne. Zauważasz to? Naprawdę takie ludzie robią błędy. Przejrzyj swoje maile, czy przypadkiem tam któryś z tego błędów, tego typu błędów nie ma.
Czas na małe podsumowanie. Przyznaję Ci szczerze, że po tym jak miałem okazję obejrzeć sporo filmów Alexa Barszczewskiego, sam wziąć udział w warsztatach przez niego prowadzonych, a także zapoznać się z jego książką, którą polecam. Rzeczywiście jest godną uwagi pozycją i warto ją przejrzeć. To na wiele rzeczy Alex otworzył mi oczy. Dopiero on zwrócił mi uwagę, jak ważne są niektóre szczegóły, jak ważne są niektóre słowa. Czasami robi to bardzo dużą różnicę. To może zaważyć na tym, czy dany kontrakt zostanie zawarty, czy nie. To może zaważyć na tym, czy zarobisz te pieniądze, które oczekujesz, czy nie. Czy po prostu nic ci z tego nie wyjdzie. Warto na to zwracać uwagę. Zupełnie inaczej podchodzi się do ludzi, którzy są przygotowani do takich rozmów. Są oczywiście specjalne kursy, są różnego rodzaju rzeczy, prace z coachami, jakimiś innymi rzeczami. Niekoniecznie się do tego zachęcam. Naprawdę bardzo dużo fajnych materiałów Alex Barszczewski zamieszcza na swoim kanale. Proponuję zacząć od tego. Nie jestem fanem wydawania pieniędzy na byle co. Na kolejnych coachów, którzy ci będą obiecywali złote góry. Do wielu rzeczy można dojść po prostu samemu. Po prostu trzeba czytać, oglądać i wdrażać, co najważniejsze. Na dzisiaj będę już kończył ten odcinek. Staram się, jak widzisz, robić coraz ciekawsze filmy, bo sam się rozwijam, sam coraz więcej wiem, coraz więcej rzeczy poznaję i mam nadzieję robić to dalej. Dalej poznawać nowe rzeczy, coraz fajniejsze, coraz ciekawsze tematy. Mam nadzieję, że będę w stanie przekazywać Ci te rzeczy, będę w stanie udostępniać je w postaci kolejnych filmów. Więc zapraszam do zaglądania na mój kanał. Jeżeli uważasz, że ten film jest tego wart, żeby podzielić się z innymi, bardzo proszę, prześlij go do swoich znajomych, do swoich przyjaciół, do może współpracowników, może pracowników, a może czasami nawet do klientów, żeby pewne rzeczy potrafili zrozumieć. Chociażby to słynne nie ma sprawy.
Warto, myślę, też to innym udostępnić, ponieważ wiedza jest naprawdę fajna i istotna. Bardzo Cię proszę o udostępnienie. Jeżeli masz ochotę, skomentuj film. Jeżeli masz jakieś pomysły na kolejne filmy, odcinki, zapraszam do kontaktu. Staram się odpisywać na bieżąco. W tym momencie ten film już kończę. Bardzo dziękuję za uwagę. Zapraszam do oglądania kolejnych filmów. Wszystkiego dobrego życzę, miłego dnia i oby Ci się wszystko układało tak, jak sobie życzysz. Dziękuję bardzo za oglądanie. Do widzenia, do zobaczenia.